Okres dwutygodniowego wyzwania zaczniemy od klasycznego doznania. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony SudoKamil i zapraszam Was do planszy sudoku klasycznego, będącą sugestią od jednego z widzów. Zanim przejdę do tej planszy, to tutaj we wstępie wspomniałem o dwutygodniowym wyzwaniu. Mianowicie, moi drodzy, ponieważ zaczęły się w moim województwie ferie zimowe, chciałbym ten czas jak najlepiej wykorzystać i w szczególności troszeczkę zintensyfikować, tak ładnie powiem, swoją aktywność, swoją działalność na tym kanale, więc postanowiłem tutaj codziennie umieszczać jeden film właśnie na tym kanale. Więcej o tym mówiłem w materiale w formie short, do którego link zostawiam w opisie. Serdecznie polecam się z nim zapoznać. Tam również wspominałem o swoich przemyśleniach na temat czasu, a także kilka słów od siebie powiedziałem na czas tych ferii zimowych, głównie skierowanych tutaj do uczniów, nauczycieli oraz pracowników szkół, którzy właśnie będą teraz mieć okres ferii zimowych. Moi drodzy, dzisiejsza plansza, tak jak wspomniałem, jest sugestią jednego z widzów. Dosłownie wczoraj pod jednym z materiałów tutaj użytkownik Michał zostawił komentarz z prośbą o podanie maila, na którego mógł mi przesłać planszę, z którą miał tutaj problem. Ja tego maila oczywiście podałem. Pamiętajcie, że ten mail zwykle jest podany w opisie pod każdym z filmów. No i dzisiaj rano dostałem wiadomość, gdzie właśnie tę planszę dostałem, z którą Michał ma trudności i nawet tutaj padła taka sugestia, że mógłbym o rozwiązaniu tej planszy nagrać odcinek. I tutaj jak najbardziej uważam również, że jest to bardzo fajny pomysł. No i myślę, że fajnie będzie rozpocząć to dwutygodniowe wyzwanie, wracając do korzeni, czyli do sudoku klasycznego. Tutaj, ponieważ Michał ma problemy z tą planszą, no to też spodziewam się, że ta plansza może być naprawdę trudna. Pamiętacie może taki odcinek, gdzie rozwiązałem planszę sudoku klasycznego z gazetki i rozwiązywanie zajęło mi prawie 3 godziny i być może okaże się, że coś podobnego tutaj będzie trzeba jakieś podobne analizy tutaj wykonać, jakieś rozważanie przypadków. Jeżeli widziałeś tego materiału, serdecznie polecam. Tutaj możesz zobaczyć, jak męczyłem się trochę z tą planszą. Link do tego materiału oczywiście zostawiam w opisie. Oczywiście tutaj obowiązują wyłącznie standardowe zasady sudoku, a zatem wpisujemy cyfrę do 9, tak aby nie powtarzało się żaden z wierszy, żadnej z kolumn, a żaden z bloków wymiarów 3 na 3. No i tak poza tym innych tutaj zasad nie ma, bowiem mamy tylko do czynienia z sudoku klasycznym. Jeżeli chcesz zmierzyć się z tą planszą, to oczywiście zostawiam link do niej w opisie, jest to pierwszy link pod tym filmem, a ja przystąpię do rozwiązywania i Zobaczymy, jak bardzo wymagająca będzie ta plansza. Jeżeli tutaj będzie do akcji jakaś technika z poradnika do sudoku, to oczywiście zostawię link w opisie do odpowiedniego odcinka, gdzie o danej technice już na tym kanale opowiadałem. Także przystępujemy do rozwiązywania. Spróbujmy się zmierzyć z tym wyzwaniem. Mówię, rozwiążmy kolejne sudoku. Ok, na początek jakieś skanowanie, tutaj zobaczmy, co możemy wywnioskować na podstawie samych kandydatów. Zwróćmy uwagę, że tych kandydatów, w ogóle tych cyfr na planszy na początku jest dosyć mało. Widzę tutaj 17 cyfr, to jest chyba minimalna liczba cyfr, żeby sudoku miało jedno rozwiązanie, więc możemy spodziewać się, że plansza może być rzeczywiście dosyć interesująca. Na pewno zauważyłem, że w tym bloku dwójka, no te dwójki wkreślam taki obszar 14 litery T i zostawiam tylko jedno pole na dwójki w tym bloku trzecim. Podobnie tutaj w tym bloku teraz trójka, te dwie trójki wykreślam taki obszar, też 14 litery T i trójka jest, musi być w takim razie w tym oto polu. No i teraz patrzmy jeszcze na inne tutaj cyfry, może coś tutaj uda się jeszcze nam wywnioskować. Może notacja Snydera, na przykład te dwie dwójki, ta dwójka wykreśla te trzy pola z obrębie tego bloku, czyli dwójka będzie w jednym z tych dwóch pól na pewno. I w tym bloku w takim razie dwójka będzie w środkowym wierszu, nie może być w prawej kolumnie, bo już w jednym z tych dwóch pól będzie dwójka w tej kolumnie. Czyli dwójka będzie w jednym z tych dwóch pól w takim razie. Ok. Patrzymy dalej na jakieś kolejne cyfry. Czy jestem w stanie coś tutaj jeszcze o nich powiedzieć? Ok, szóstka nie może być w tych polach, w tym bloku, więc będzie w jednym z tych dwóch pól na dole. Siódemka nie może być w tych polach, czyli siódemka będzie w jednym z tych dwóch pól. Te dwie siódemki zostawiałem w tym bloku lewą kolumnę tylko do tego bloku siódmego, czyli w jednym z tych dwóch pól jest siódemka. Ósemka, te dwie ósemki określam taki obszar, czyli w jednym z tych dwóch pól jest ósemka. I o dziewiątce niestety nic nie wiemy. Także chyba powoli musimy tutaj przystąpić do notowania tymi środkowymi cyframi, żeby ustalić, jakie są możliwe cyfry w każdym z pól. No i tutaj, co mi się rzuca w oczy, to ta kolumna jest bardzo ciekawa, ponieważ tu na pewno brakuje nam cyfr 2, 6, no i 2, 6 nie może być już w tych polach, więc to może być jakaś wskazówka do jakiejś tutaj, nie wiem, pary, trójki. No właśnie, bo teraz zauważyłem, że w ogóle w tej kolumnie szóstka no nie może być w tych polach ani tutaj, czyli będzie w jednym z tych dwóch pól. Czyli jak w obrębie bloku też to nam zachodzi, więc fajnie. Czyli w tym bloku szóstka będzie w prawej kolumnie, nie może być, to jest jeden z tych dwóch pól. I z trójką chyba tak samo jest, bo trójka teraz nie może być w tych polach, taki krzyżyk nam się wykreśla, czyli w jednym z tych pól jest trójka, czyli mam do czynienia z parą 3, 6 w obrębie bloku, bo ci sami dwaj kandydaci są blokowani do tych samych dwóch pól. Super.
Pozostałe cyfry tutaj do 2, 4, 5, 7, 9, ale to dużo jest do wpisywania jeszcze, więc na razie nic nie powiem o tym. W każdym razie, wracając, tutaj brakowało nam 2, 6, tak poza tym to jeszcze, ojej, 3, 5, 7, 9. No ale zobaczmy, 2, 6 nie może być już tutaj, czyli mogę wpisać na spokojnie 3, 5, 7, 9, ale tu nie mogę mieć 7. Co ja chciałem? Chciałem 7 usunąć. Tu nie mogę mieć piątki na pewno. Tu nie może być 3, 6, czyli 2, 5, 7, 9. Tu nie mogę mieć 2 ani 3, czyli 5, 6, 7, 9. A tu nie mogę mieć 3 ani 7, czyli 2, 5, 6, 9. No nie wygląda to jakoś zachęcająco, ale niech będzie. Nie będzie. Może jakaś czwórka gdzieś na międzyczasie się pojawi. Zobaczymy. Teraz tu w tym bloku brakuje cyfr 2, 4, 5, 6, 9. No 5 tu nie może mieć, więc 2, 4, 6, 9. Bez dwójki oczywiście. Czyli 4, 6, 9. Tu bez dwójki to 4, 5, 6, 9 musiałbym wpisać. I teraz zobaczcie, to jest fajna rzecz. W tym wierszu, gdzie jest 1, 8. Nie może być 1, 8 tutaj. Nie może być też w tym polu i 1, 8 też nie może być tutaj. Czyli mamy do czynienia z parą 1, 8 w obrębie wiersza piątego, bo 1, 8 jest tu albo tu, albo tutaj. W którymś z tych dwóch pól. Super. No tu będzie 4, 5, 6, 7 lub 9. Nieciekawa dosyć informacja. Na razie bym to zostawił w spokoju. A już ta para 1, 8 zaczyna być interesująca. No dobrze. Co jeszcze? Tu, w tym bloku. 3, 4, 6, 7, 9. 7, 6 nie może być tutaj, więc zostaje 3, 4, 9. Teraz w tej kolumnie jest ciekawie, bo 1, 8, 5 nie może być w tych polach. No tu, ok, 1, 8 tu nie może być. Ok, tutaj zobaczcie. Bo ogólnie tu brakuje dużo cyfr strasznie, prawda? 1, 3, 4, 5, 7, 8, 9, ale 1, 8, 4 nie mogę tu mieć. 7 nie mogę też, bo 7 jest jeden z tych dwóch pól tej kolumny. Czyli zostaje do wpisania tylko 3, 5 lub 9. To jeszcze jest nawet znośne. To jest nawet jeszcze znośne. 1, 8 nie może być tu, ani tu. Ale są te trzy pola, prawda? Są te trzy pola, gdzie no nie ma za bardzo. Czy ósemka w jednym z tych dwóch pól, jedynka w jednym z tych dwóch pól. Trochę mało jeszcze informacji. Może to być jakiś łańcuch. Też tak obstawiam. Może być to jakiś łańcuch. Tu też ten wiersz jest ciekawy, bo 1, 8, 5 też nie może być w tych polach. I tu też można by szukać czegoś. 1, 5 tu nie może być. A tu 8 nie może być w tych polach. Ósemka będzie w jednym z tych dwóch pól w obrębie tego wiersza. No pachnie mi tu łańcuchem jakimś, moi drodzy. Pachnie mi tu jakimś łańcuchem. Czy ja już chcę go teraz konstruować? Czy to już jest ten moment?
Spróbujmy. Najwyżej nie uda się, będziemy kombinować inaczej. Bo to 1, 8 cały czas rzuca mi się w oczy. Na przykład, może tak przypomnijmy, może będę jakieś kolory może stosować. Na przykład ósemka w tym bloku jest jeden z tych dwóch pól. W tej wierszu mam parę 1, 8. To może mówić, że jedynka to będzie niebieski kolor, a ósemka to pomarańczowy. O, to jest niezły pomysł. W tej kolumnie ósemka nie może być też, w jednym z tych dwóch pól jest ósemka, kolor pomarańczowy. Czyli to jest taka notacja Snydera, ale w obrębie kolumny, po prostu dzięki koloru jeszcze jakby tutaj wrzucam do akcji, które będą oznaczać, że w obrębie kolumny też jakby stosuję tę notację. Jedynka w tej kolumnie nie może być w tych polach, ani też tu, czyli w jednym z tych dwóch pól będzie jedynka, też oznaczę to niebieskim kolorem. W tym wierszu jest coś ciekawe, bo 1, 8 nie może być w tych polach i 1, 8 też tu nie może być. Zostają trzy pola. No ale jedynka nie może być tutaj, więc jeden z tych dwóch pól będzie jedynka. A ósemka, no to nie może być tutaj na pewno, ani w tych polach, które już wymieniłem, czyli w jednym z tych dwóch pól na pewno będzie ósemka. Uuu! Chyba widzę łańcuch na ósemce. To jest fajny. On jest super. Patrzcie, zaczniemy od tego pola, a skończymy tutaj. Nieważne od którego pola zaczniemy, od dołu zacznę. No to w tym wierszu ósemka jest w jednym z tych dwóch pól, więc to jest silne połączenie. Z ósemki do ósemki słabe połączenie. Z ósemki do ósemki silne, bo jest para 1, 8 w wierszu. Z ósemki do ósemki słabe i z ósemki do ósemki silne. No bo ósemka jest jednym z tych dwóch pól w ramach tego bloku. Przypomnijmy, silne połączenie budujemy, jak dany kandydat jest w obrębie danej jednostki wiersza kolumny bloku dokładnie w dwóch polach, a słabe połączenie, kiedy jest w dwóch lub więcej możliwych, więcej polach w obrębie danej jednostki. Czyli jeszcze raz. Ósemki do ósemki silne, bo ósemka jest jednym z tych dwóch pól w ramach tego wiersza. Ósemki do ósemki słabe, z ósemki do ósemki silne, bo jest para 1, 8, z ósemki do ósemki słabe w obrębie kolumny i z ósemki do ósemki silne, bo ósemka jest w jednym z tych dwóch pól w ramach tego bloku. Czyli mam takiego X-chaina tutaj na kandydacie 8. No i teraz co się robiło? Rozważało się pola widoczne przez dwa końce łańcucha. Są dwa takie pola. Jest to oto pole i to oto pole. To pole nas nie interesuje, ponieważ już kandydata 8 tu nie mogę mieć, bo jest ósemka w bloku, więc to już wykasuję.
Ale tu nie będę mieć ósemki, no bo w jednym z tych końców łańcucha ósemka na pewno jest prawdziwa. Czyli na mocy techniki X-Chain w tym czerwonym polu nie może ósemki, bo wiemy, że ósemka jest w jednym z tych dwóch końców łańcucha prawdziwa. Można sobie wyobrazić w ten sposób, że jak tu jest 8, to czy tu nie ma ósemki. Jak tu nie będzie ósemki, to tu będzie ósemka, tu nie będzie ósemki, więc tu będzie ósemka i tu nie będzie ósemki, więc tu będzie ósemka. Też można to sobie to wyliczyć w razie czego, ale ja lubię sobie budować łańcuchy i jakby ja patrzę na to z punktu widzenia X-Chaina. W każdym razie dochodzimy do wniosku, że w jednym z tych dwóch końców łańcucha ósemka jest prawdziwa, więc pola widoczne z dwa końce łańcucha tego kandydata w ramach łańcucha być nie może. Czyli w tym polu na pewno ósemki być nie może. I to jest ciekawe, bo teraz będzie jest ósemka w tym wierszu. Tu jej nie ma, nie będzie kandydata, tu jej nie ma, tu jej nie ma, bo te ósemki patrzą. I przed chwilą udowodniliśmy, że w czerwonym polu nie może być ósemki na mocy X-Chaina. Czyli zostaje tylko jedno pole w tym wierszu trzecim, w którym może być cyfra 8. Jest to pole. Super, a to jest genialne. To jest absolutnie fantastyczne. Super. Czyli co? Te kolory już powoli chyba będę kasować. Tak, bo już ósemka tu nie może, tu nie będzie ósemki na pewno. I nie wiem, czy to jeszcze się jakoś przyda. Może zostawmy. No, zostawmy w sumie. Czemu nie? Nic się nie stanie, jak to będzie sobie jeszcze leżakować. Czyli na pewno w tym polu jest 8. To już wiemy. Dalej nic nie wiem jeszcze za bardzo o tym, więc jeszcze jakby tu musimy się wstrzymać. Ale już jest zawsze coś. Dobra. O, teraz wiem, gdzie jest jedynka w ogóle w tym wierszu. Bo jedynka nie może być w tych polach, nie może być tutaj przez tę jedynkę i nie może być tutaj, więc jedynka na pewno w tym wierszu musi być w tym polu. Czyli w tym polu niebieskim nie może być jedynki. Jedynka była w ogóle w jednym z tych dwóch pól w ramach tego wiersza. No to jak tu nie może być jedynki, no to jedynka będzie w tym drugim polu. Super, czyli tu nie mogą być jedynki, więc to jest na pewno 8. Tu więc jest 1. Para nam się tutaj ładnie uzupełniła. Ok, w tym kolumnie jedynka była w jednym z tych dwóch pól. No to tu nie mogę mieć jedynki, więc jedynka będzie na pewno tutaj. No i ósemka w tej kolumnie na pewno będzie już tutaj. Zostało tylko jedno pole. No tu nie mogę mieć, bo już jest ósemka w wierszu. Czyli ósemka na pewno jest tutaj też. Kolor do kasowania. I w tym wierszu ósemka, o w ogóle w tym bloku gdzie jest ósemka, bo góra, dół, środek i tu nie ma ósemki, więc ósemka na pewno jest tutaj. No i jedna narożna siódemka zniknęła, więc druga automatycznie jest też prawdziwa. Fajnie, także ten X-Chain tutaj nam, widzicie, jednak eliminacja, a tyle nam dała. Bardzo fajna, bardzo fajna sprawa. Dobra, udało nam się już tutaj sporo zrobić. Tu w ogóle w tym bloku jedynka będzie też na górze, w prawej kolumnie. Tu ósemka wiem gdzie jest? Tak, w prawej kolumnie na dole. Czyli tu. Czyli mamy chyba wszystkie cyfry, a nie, jeszcze tu ósemka wiemy gdzie będzie, w prawej kolumnie na górze. A jedynki chyba są już wszystkie na planszy. A nie, tu jeszcze jedynka będzie w centralnej kolumnie, czyli tutaj. Ok, czyli teraz mamy na pewno wszystkie jedynki i ósemki na planszy. Spoko. Dobra.
To teraz co? Czy jeszcze coś będzie tutaj ciekawego? Jakaś technika, czy gdzieś tam powoli będziemy zbliżać się ku końcowi? Zobaczymy. To co można zauważyć? Czwórka jest na pewno w jednym z tych dwóch tego bloku, bo ta czwórka wyklucza te trzy pola. To jest prawda. 3, 4, 5, 6, 9 tu brakuje. 3, 5 tu nie może, więc to będzie 4, 9 do wpisania. Dwójka w ogóle. A tu może być też dwójka. Tak, dwójka w ogóle w tym, w kolumnie wiem gdzie jest, bo tu nie będzie jej ani tu, ani tu. Czyli dwójka na pewno jest tutaj. Czyli brakuje cyfr 4, 6, 9, no a szóstka nie może być tutaj ani tutaj, bo szóstka jest z tych dwóch pól w ramach tego wiersza. Czyli szóstka w takim razie w kolumnie pierwszej będzie tutaj, w tym polu. Do szóstki do wykasowania. Jedna narożna szóstka znika, więc druga przy okazji jest też prawdziwa. Super. Tu w ogóle będzie para 4, 9 nie tylko w obrębie kolumny, ale też w obrębie bloku. Czyli zostają do wpisania cyfry tu jeszcze 3, 5, 6. Piątka nie może być w tych polach, więc na pewno tu jest 5 do wpisania. Tu nic nie ma piątek. Tu wpisania też brakuje nam 3, 6, bo po 4, 9 to jest zablokowane. No to trójka nie może być, więc tu będzie trójka, tu będzie szósteczka. Tu trójkę mogę usunąć. Brakuje nam 4, 7, 9 w drugim wierszu. Wpiszmy wszystko. No i dobrze, super. Ale tu nie ma piątki, przepraszam, nie zauważyłem. Tu brakuje nam w ogóle cyfr 2, 4, 6, 9. Tu nie może być szóstki, więc 2, 4, 9 do wpisania. Tu muszę wszystko wpisać. 9 chciałem wpisać oczywiście. Tu nie może być szóstki, czyli 2, 4, 9 mogę wpisać. No pewnie już na tym etapie to już można wiele sposobów tę planszę rozwiązać. To jest tylko jeden z przykładowych, który pokazuje. O, wiem, o, w tym bloku dwójka będzie w jednym z tych dwóch pól, czyli dwójka w tym bloku będzie na pewno w lewej kolumnie i to musi być dokładnie tutaj. I tu dwójki nie ma. To nam daje parę 4, 9 teraz w kolumnie, czyli tu 4, 9 na pewno nie będę mieć. To jest para 2, 6 w obrębie bloku, czyli tu nie mogę mieć na pewno dwójki, bo dwójka jest zablokowana do tych dwóch pól w obrębie bloku. Jest też fajnie. 4, 5, 7, 9 to jeszcze brakuje. No wpiszmy na razie wszystko. Oprócz pary 3, 6. Tu nie mogę mieć piątki, a tu nie mogę mieć siódemki.
To narożny chyba już... Narożny tam już przeszkadzają ci kandydaci. Ok, piątka. Te dwie piątki określają taki obszar, czyli w jednym z tych pól na pewno jest piątka. Czyli piątka, wiemy gdzie jest, wiemy gdzie jest piątka w tym bloku, bo w lewej kolumnie piątka będzie w jednym z tych dwóch pól w ramach tego bloku, więc też w ramach tej kolumny. Prawa kolumna jest zajęta, czyli piątka będzie na pewno w centralnej kolumnie tutaj. Dobrze. Tu 2, 4, 5, 9 brakuje. Tu nie mogę mieć 4 ani 5, czyli to na pewno będę mieć 2 lub 9. Tu brakuje nam bloku 2, 5, 7, 9. Nie mogę mieć tu 2 ani 5, to będzie 7, 9, a tu tylko piątce, czyli 2, 7, 9. Aha, no to gdzie będzie 3, 6 tutaj w tym wierszu? 3, 6, 3, 6. 3, 6 na pewno będzie w tych polach w ramach tego wiersza, czyli tu jest para 3, 6 przy okazji. Czyli pozostałe cyfry brakujące w bloku to 4, 7, 9. Siódemka nie może być w tych polach, więc będzie tutaj. Tu więc jest para 4, 9 brakujących jeszcze dwóch cyfr. Czyli tu będzie jeszcze jaka para? 2, 5 tu będzie jeszcze para. Czyli jeszcze jakieś pary nam pojawiają się w akcji. To narożne dwójki już skasuję. 3, 4, 7, 9 brakuje w kolumnie. Tu nie mogę mieć siódemki, bo siódemka jest jednym z tych dwóch pól w ramach tego bloku, czyli też w ramach tej kolumny. Czyli tu mogę wpisać na spokojnie 3, 4, 9 po prostu. Ok, siódemka jest ciekawa. W tym wierszu nie może być siódemka ani tutaj, ani tutaj. Czyli w jednym z tych dwóch pól będzie siódemka. Czyli ta siódemka zablokowana też jest w tym bloku do tych dwóch pól. Czyli do tych dwóch pól, czyli siódemki tutaj na przykład już mieć nie będę. No to już mówię, pewnie na wiele sposobów tę planszę można rozwiązać. Na przykład już widzę teraz, że w tym bloku wiem, gdzie jest piątka, ona musi być na dole. Tu nie ma piątki, czyli piątka w tym bloku musi być na pewno tutaj. 2 i 5. Tu nie ma piątki. Tu nie ma piątki, ani tutaj, czyli piątka w tym bloku na pewno będzie tutaj, bo nie ma nigdzie miejsca dla innego kandydata. Siódemka będzie tutaj. Jedna narożna siódemka zniknęła, więc druga jest prawdziwa. W tym bloku siódemka będzie na górze. W prawej kolumnie nie może być tutaj, bo już w jednym z tych dwóch pól siódemka tej kolumny. Siódemka pewno jest tutaj. Powoli zbliżamy się chyba do końca. Tu nie może być piątki, więc piątka jest tutaj prawdziwa druga. Para 4, 9 nam się urodziła w wierszu. No dużo tych 4, 9 par, to jest ciekawe. W tej kolumnie trójka nie może być ani tutaj, ani tutaj, więc będzie w tym polu na pewno. Tu brakuje jeszcze 4, 7, 9 w bloku drugim. Tu czwórki już te narożne czwórki skasuję. Tu w wierszu 4, 7, 9 do wpisania ponownie. Oj, coś trzeba będzie jeszcze wykorzystać chyba, tak mi się wydaje. Tu siódemki narożne skasuję. Tu brakuje 3, 4, 6, 9 w wierszu.
A tu trzeba wszystko wpisać. No dobrze. Tak zróbmy. <laughs> Narożne szóstki wykasujemy. O, para 4, 9 teraz w kolumnie nam powstała. Tak, bo tu jest para 4, 9 w wierszu, też para 4, 9 w wierszu, czyli para 4, 9 w kolumnie nam powstała. Czyli to nie może być ani 4, ani 9. Czyli w ogóle wiem, gdzie jest dwójka w tej kolumnie. W ogóle dwójka pewnie w tym bloku już dawno temu była do wpisania, że jest tutaj w tym polu. Czyli tu nie masz dwójki, więc jest 6 i 2. Tu nie ma 6, więc jest 3 i 6. Tu nie ma trójki. Fajnie. Tu wiem, gdzie trójka będzie w tym bloku na dole. Tu nie ma trójki, jest 6, tu jest 3. Tu nie ma 3 ani 6. To szóstka będzie w tym bloku w lewej kolumnie. W tym bloku trzecim. Tak. Dwójka w tym bloku musi być tutaj na pewno. No i czy tu jakiś koniec, czy jeszcze coś trzeba? O, trójka wiemy gdzie jest. Trójka będzie na dole. To w tym polu dokładnie. No i tak wygląda, jakby miało się to nie rozwiązać, ale to pewnie jakaś technika jest, która nam zakończy. Zaraz może ją znajdziemy. No, tu sposobów jest wiele pewnie. Tutaj dużo jest pól mających jeszcze 3 kandydatów, więc jeszcze wstrzymuję się jakąś tutaj techniką. Ale poczekajmy. Zaraz. O, w ogóle tu nie musi być siódemka, tu musi być... Czekajcie, coś tu się nie zgadza. Nie zgadza się, zobaczcie, dlatego, ponieważ patrzcie na to, że... Gdzie jest piątka w tym? Gdzie ja mam w ogóle dwie piątki w wierszu? Czekajcie. Trzeba się cofnąć, bo tutaj coś się wydarzyło podejrzanego. A wydarzyło się podejrzanego to, że dwie piątki mam w wierszu. Czemu ja tu w ogóle w piątkę wpisałem? Czekajcie. Ojej! Misklik, moi drodzy. Miało być 9. Przepraszam. <laughs> No to fajny początek wyzwania, ale maniano odwaliłem. Dobra. Przepraszam, biorę to na siebie. To już 9 miało być. Nie wiem, dlaczego ja tu w piątkę pisałem. Dobra, wracamy teraz. Czyli jak tu jest, dobrze jest? Tak, bo tu była para, bo jak tu jest 2, to nie może być 2, więc to musi być 9. Przepraszam. Przepraszam. <laughs> Piątka w tym bloku musi być tutaj, więc jest 4, tu więc jest 9. Teraz tu musi być 7 i 2, tu jest 9. Dobrze. Tu musi być 7 i 3. Dobra, to siódemki skasuję. W ogóle siódemka narożna jedna znika, więc druga w tym bloku musi być prawdziwa. Tu jest też 4, 9 do wpisania. Para 4, 9 w kolumnie mówi, że tu nie mogę mieć 4, 9. W ogóle piątka musi być tutaj w kolumnie w takim razie w tym polu. Nie ma nigdzie dla jej miejsca. Tu musi być piątka, bo ta narożna jest fałszywa. Tu brakuje jeszcze 4, 7. Znamy kolejność. Tu nie ma czwórki.
Teraz tu nie ma dziewiątki, jest 4, tu czwórki nie ma, czyli tu nie może być piątki, więc to jest 9 i 4. 2, 3, 6, 2, 6 nie mogę, więc to jest 3, 6, 3, 2, 6, tu jest 9, 4, 9, 4, 9, 4. Tu brakuje w kolumnie 3. Tu musi być 6, 3 na moc tej trójki. Tu brakuje jeszcze 9 i 6, a tu brakuje czego? Dwójki na pewno brakuje, tu dwójka będzie tu. Tu brakuje mi siódemki. No i teraz czwórka może tu jest 9, 4 i ostatnia zmiana na planszy to 9 i 6. 22 minuty. <laughs> A tak naprawdę mogło być szybciej, bo nie mam pojęcia, jak ja to zrobiłem, że tu 5 wpisałem. Nie mam pojęcia, moi drodzy. Co mnie podkusiło, nie wiem, ale bardzo mi się podobało to rozwiązanie. Bardzo mi się podobał ten łańcuch, ten X-Chain mi się podobał ósemka, który sprawił, że tutaj była do eliminowania ósemka. Natomiast, no wybaczcie mi, moi drodzy, mój tutaj misklik, to się zdarza. Ja tego nie wytnę, bo oczywiście mógłbym to udawać, że wszystko jest w porządku, że wszystko poszło super. No ale widzicie, moi drodzy, że jednak czasami też takie jeszcze głupie błędy popełniam i muszę się jakby mieć na baczności, że nawet jak plansza wydaje się już taka łatwa, jeśli chodzi o jej ukończenie, no to jednak muszę ostrożnie wpisywać te cyfry, no bo jak widać, jeden taki misklik sprawił po prostu, że coś poszło nie tak i potem się cofnąłem i udało mi się to jeszcze uratować, no ale wydaje mi się, że nie powinno to mieć miejsca raczej na tym kanale, no ale to zdarza się czasami, mam nadzieję, że będziecie wobec mnie tutaj wyrozumiali, także przepraszam tutaj za mój tutaj błąd, ale szczęśliwie udało się to rozwiązanie jeszcze naprawić. Dajcie znać, proszę, co sądzicie o tej planszy, jak udało Wam się tę planszę rozwiązać, może inną znaleźliście drogę, może nie trzeba było z tego łańcucha korzystać, może można było innym tutaj sposobem dojść do rozwiązania. Możecie o tym dać znać w komentarzu, czekam tutaj na wasze tutaj sugestie, wasze tutaj opinie na ten temat. Tradycyjnie zachęcam już do oceny tego materiału, do komentowania i jeśli byliście z tym kanałem, to oczywiście zachęcam do jego subskrypcji, a tymczasem życzę powodzenia w dalszym rozwiązywaniu sudoku, także oczywiście klasycznego. No i spodziewałem się tutaj, że jutro pojawi się kolejny materiał poświęcony sudoku, także wszystkiego dobrego i mówię właśnie do usłyszenia w kolejnym materiale poświęconym sudoku. Pozdrawiam serdecznie.